Ten temat myślę, że byłaby to osobliwość jakaś Szczebrzeszyna i jak gdyby potencjał turystyczny miasta przez takie lochy no, wzrósłby. Tylko chodzi o to, żeby miało to jakiś praktyczny wymiar, żeby ludzie mogli no, z tej osobliwości skorzystać. A dobrze by było, żeby mógł ktoś tutaj bezpiecznie wchodzić. Oczywiście z ciekawskich ludzi, którzy chcą akurat taki loch, takie podziemie zwiedzić. I należałoby według mnie, no jeszcze nie wiem, czy jest to możliwe, żeby odkryć tamto wejście z góry i do tych schodów dobrać się i żeby po prostu takie wejście było od góry i żeby można było bezpiecznie wejść do tych lochów, bo z tej strony no nie jest to możliwe, nawet jak teraz próbowaliśmy przy pomocy drabiny.
Znaczy stawami. Tędy wychodzili w tym lochu, tam wyszedłem tak, a drugi był tak jak w stronę kościoła. Był. I schody były do góry, którymi się wchodziło i
Tak. To wszystko zachowane jest.
Ale tam jeszcze w tamtej ścianie dalej jest otwór.
Tak. Składowany był przy mleczarni. Wszystkie mięsa, lody to były w tym przechowywane. Tak samo leki w szpitalu. W szpitalu, szpital.
Piwnicy był, tam kilka schodów.
Teren, proszę Państwa. Tam prowizorycznie.